Welcome to Central Bay.
Bawmy się!
Bawmy się, chłopaki!
No jak spierdolę.
Yeah, imprezka! <laughs> Jedziemy! Jedziemy!
Nie, kurwa!
Chłopaki, bawimy się!
Dupa gówno!
Bawimy!
Yeah!
Yeah!
O tak, yeah, baby!
Oh my God!
Oh yeah!
Czekaj, czekaj, nie wymachuj tak.
Muszę się poruchać! Przepraszam, mordo.
Przestań! Przestań, bo się zatniemy.
Nie skacz tak. O, o.
Yo, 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 flow, flow.
Nie, Przestań.
Stary, coś.
Bo winda ma służyć czemuś. Także żeby to było ostatni raz.
Yo, yo!
Yo, yo,
Welcome Jimmy Power!
Yeah, imprezka! Yeah!
Cicho,
Yeah! Oh yeah!
Jak, ej, jak tam meble stoją niżej.
Cicho, cicho,
No tam meble stały.